Jest ciemna noc. Jest po pierwszej, w pół do drugiej dochodzi. O tej porze wiewiórki, zwłaszcza małe, to śpią. Nie wiem, co mu się dzieje, że tłucze się jak Marek po piekle. Jest, na pewno jest najedzony. No co? To. No i taki ciągle przewraca się. Wiesz co, kolego, ja to cię jednak wsadzę do gniazdka. Wsadzę cię do gniazdka. Mama wiewiórzyca to by cię po prostu wzięła i, i przydusiła. Małe wiewiórki, które tak rozrabiają, to źle kończą. Po prostu. Dobranoc się z panem.